Monia w kuchni w Izegem, odcinek pierwszy. <laughs> Po raz pierwszy używam kuchenki w moim nowym mieszkaniu. Na razie gotuje się tylko woda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Po wstawieniu mikrofalówki w sumie nie ma tu za dużo miejsca do przygotowywania różnych rzeczy. No ale jakoś dajemy sobie radę, znaczy ja daję sobie radę, ja i kurczak. <laughs> Wyciągnęłam kurczaka na talerz, ale mam jeszcze plastikowe opakowanie po nim. No i ciągle nie mam niebieskiego worka na odpady w stylu plastik, metal i coś jeszcze, aluminium. Więc na razie wszystko składuję, wszystko półkami składuję w jednym czarnym worku, bo kupiłam dzisiaj żółty worek na odpady resztkowe, które są zbierane co tydzień, ale zapomniałam o niebieskim. W sumie to nie wiedziałam, że to ma być niebieski, więc na plastiki jeszcze przyjdzie pora. Woda ciągle się grzeje, ale ja nie będę dłużej czekać. Wstawiłam już kolejny garnek, w zasadzie patelnię z olejem, niech się trochę podgrzeje i wrzucimy kurczaka. Chciałam kupić różne przyprawy. Mam nawet jakieś no, w takich śmiesznych opakowaniach, ale w sumie wszystkie były pakowane w takie plastiki i kosztowały, nie wiem, około 1 euro, więc stwierdziłam, że nie chce mi się kupować takich, więc wzięłam przyprawy do kurczaka. Jak już gotować, to raz a porządnie. Mam nadzieję, że jedzenia starczy mi przynajmniej na 2-3 dni. Wiecie, i lunch, i obiadek w domku. Tu mam taki wazon, słuchajcie, jeszcze nie wiem, co z nim zrobię, ale mam wazon. Woda na makaron ciągle się gotuje, w sensie właśnie jeszcze nie gotuje, ciągle się grzeje. Czekam, o, ale już zaczyna parować, więc może za chwilę. Olej chyba już gotowy. Wszystko się grzeje, więc zanim wszystko się zagrzeje, mogę napić się kawy z mojego fancy kubka. Mam kubek ze Starbucksa z kawą. Kupiłam dzisiaj kawę, w końcu kupiłam kawę. Teraz mogę pić kawę. Makaron wrzucony. Olej też zaczyna pstrykać, więc chyba mogę wrzucać kurczaka. No i jest, nawet jakimś cudem udało mi się zmieścić całego. Będę musiała zaraz żwawo mieszać, co by mi się nie przypalił, ale jednak zrobił. Nie mogę spuszczać tego z oczu, ale jeszcze trzeba pokroić warzywka. No to czas start. Pychotka, cukinia pokrojona, teraz czas na paprykę.
Cała papryka też już pokrojona, więc muszę sprawdzić, czy mięsko jest ok. I jeżeli jest ok, to mogę dorzucać do niego warzywka. <laughs> Jest chyba tylko jeden mały problem, ale zaraz coś wymyślę. Nie mam przykrywki na patelnię, więc nie mogę parzyć warzywek z kurczakiem. No ale coś się zaraz wymyśli. Chciałam użyć deski, ale to chyba nie jest najlepsze rozwiązanie. Dwie przykrywki od garnków też niekoniecznie, ale to lepsze niż nic. <laughs> A w tle ciągle jeszcze gotuje się makaron. Już zaraz powinien być gotowy do wyjęcia. No dobra, pora na niego. Próbujemy. <laughs> Gotowanie makaronu nigdy nie było moją mocną stroną, ale da się go zjeść. Zobaczymy, czy jak ostygnie, to się dalej będzie sklejał ze sobą, czy może trochę mniej. Tymczasem z nad patelni unosi się przepiękny zapach. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem. Na, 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 gotuj z Monią. Prawie zakończył dzisiaj swoją audycję. No to posprzątam zaraz i siadam do jedzenia. Gotowanie z Monią po raz pierwszy w Izegem właśnie dobiega końca. Wszystkim Wam życzę smacznego! Dzisiaj, zanim zabiorę się za gotowanie, przyszła pora na żarcie z puszki, w zasadzie z pojemnika. To jest zupa pomidorowa. Wygląda na smaczną, jest dość gęsta, więc może jest to coś, co będę mogła jeść trochę jak nasze zupki chińskie albo gorące kubki, tak w ramach przegryzienia. Monia w kuchni, dzień drugi. Dzisiaj żarcie podobne, ale do tego doszły jeszcze pieczarki i drugi kolor papryki i w ogóle chyba zostałam mistrzem gotowania. Smakuje mi bardzo. A oto gotuj z Monią w odsłonie w okolicy nie ma McDonalda. Jeden z kolegów z pracy zapytał się mnie dzisiaj, czy znowu jem kurczaka. A ja mu powiedziałam, no jak zwykle, więc rzuciłam sobie dzisiaj małe wyzwanie i przygotowuję krewetki. Dum, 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 dum. Krewetki. Znaczy kurczak też jest, ale to na pojutrze. Dum, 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 dum. No może nie wygląda jakoś super uroczo na tej patelni, ale oto jest makaron w sosie pomidorowym z krewetkami. Coś innego niż kurczak. Gotuj z Monią, Monia w kuchni <laughs> nabiera rozpędu. Okazuje się, że nie taki ze mnie zły kucharz, jak mi się na początku wydawało. Trochę czasu spędzam w kuchni i to za sprawą ostatnio kupionego przenośnego grilla na przykład. O tu.
Mogę sobie na przykład robić tosty i na przykład ostatnio zaczęłam robić też na przykład kurczaka z grilla, <laughs> więc kurczak w nowej odsłonie. Oprócz krewetek udało mi się też zrobić jakiś czas temu świnkę. Nie wiem, co to była za część świnki, bo translator nie chciał mi tego przetłumaczyć. Mówił, że nie ma takiego tłumaczenia na język polski, ale też było całkiem dobre, tylko dusiło się całkiem sporo czasu. Jak tutaj odwiedzili mnie Mateusz z Tomkiem, to mogliście zobaczyć, że gotowali carbonarę i jajecznicę, więc kuchnia już nie jedno danie widziała. <laughs> No i będzie widziała ich jeszcze trochę, mam nadzieję. <laughs> Gotuj z Monią będzie zapraszać na kolejne odcinki. Żeby nie było, że tak bez żadnych update'ów po prostu wrzucam Wam trochę gotowania, <laughs> to podzielę Wam się historią z wczoraj. Otóż mieliśmy takie spotkanie, po spotkaniu mieliśmy przekąski, napoje. No i tak się zasiedzieliśmy, że około 6:30 dopiero wyszłam z pracy. No i wychodząc z pracy napomknęłam, że no cóż, lodówka pusta, nie mam co jeść, trudno, zjem żarcie z proszku. No i jeden z kolegów zaproponował, słuchaj, idź na frytki. Mówię, no dobra, w sumie nie głupi pomysł, więc dzisiaj przyszłam do pracy, siedzimy, jemy lunch, no i się mnie pytają, czy w końcu zjadłem wczoraj jakąś kolację? Ja mówię, tak, no i poszłam na te frytki. No super, super, super. No wiecie, kupiłam sobie sosy, sosy stoją w lodówce, więc musiałam kupić tylko frytki. Tak spojrzeli na mnie z takim uznaniem i mówią, no ty tu już praktycznie jesteś taka Flemish woman, także <laughs> zaczynam się integrować z kulturą. Już nie powiedziałam, że to wiecie, Polacy cebulacy i po prostu wolałam trochę zaoszczędzić na sosikach. No ale może to jest też po prostu takie bardzo belgijskie. <laughs> A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia, miłego dnia, dobrej nocy i smacznego. <laughs>